Strategia biznesowa oraz misja firmy są często ze sobą w konflikcie, zamiast się wspierać. Jeszcze częściej są ze sobą mylone. W najgorszym razie są uważane za substytuty. A to są dwa zdecydowanie różne narzędzia w arsenale zarządzania firmą, które jednak powinny być ze sobą umiejętnie powiązane. Dzisiejszy odcinek podcastu będzie właśnie o tym, na jakie pytania odpowiada strategia, a na jakie pytania odpowiada misja firmy. Jak wykorzystać misję firmy do tego, żeby inspirowała i motywowała pracowników strategicznie. Nazywam się Robert Kalisiewicz, jestem pomysłodawcą i liderem biznes z charakterem kropka p l. Słuchasz podcastu Szlifuję charakter firm, w którym zachęcam przedsiębiorców, właścicieli i kadrę zarządzającą do bycia charakternym. Nie lepszym od konkurencji, ale innym, unikalnym. Pomagam to odkryć i wyszlifować. Dużo firm, zwłaszcza tych zatrudniających sporo pracowników, dochodzi do wniosku, że chcąc być organizacją nowocześnie zarządzaną, koniecznie musi mieć sformułowaną misję firmy. A od dwa tysiące dziewiątego roku, kiedy Simon Sinek najpierw wystąpił na TEDx z prezentacją How Great Leaders Inspire Action, a potem w październiku tego samego roku opublikował książkę Starting with Why: How the Great Leaders Inspire Everyone to Take Action, misja firmy, bo tym jest odpowiedź na pytanie why, czyli dlaczego, stała się w zasadzie obowiązkowa. Niestety niewiele osób uważnie zapoznało się z koncepcją Sineka, a jeszcze mniej skutecznie wprowadziło ją w życie. Większość firm uznała, że warto sformułować misję firmy, żeby zmotywować pracowników do cięższej roboty. Ale sposób sformułowania misji został tak zbiurokrytyzowany, tak odczłowieczony, albo tak uwikłany w firmowe kompromisy, że w wielu wypadkach wyszły z tego same potworki. Coś, co kompletnie nie zostało zakotwiczone w strategiach biznesowych firmy. Jedni uznali, że misja firmy to po prostu świetna okazja do ogłoszenia całemu światu i swoim pracownikom w szczególności wielkich ambicji firmy do przewodzenia światu w jakiejś dziedzinie. I tyle. No przecież praca dla lidera rynku nobilituje. Może i tak, ale pracownicy wiedzą o tym, że firma jest liderem i bez tej misji. W związku z tym jest to zazwyczaj dla nich dokument pusty i pozbawiony jakiegokolwiek znaczenia. Potrzebujesz przykładów? Proszę bardzo. Z polskiego podwórka. Chcemy być liderem w regionie Europy Środkowej w branży energetycznej i petrochemicznej. To oczywiście nasz Orlen. Albo być globalnym liderem w branży miedzi i srebra.
No to proste, K G H M. Spójrzmy na świat. Być najbardziej innowacyjnym producentem samochodów i liderem w elektromobilności. Nie, nie, to nie Tesla. Wyobraź sobie, że to Volkswagen. No to może jeszcze Coca-Cola. Być liderem w branży napojów, dostarczając radość i wartość. Nie wiem jak ciebie, ale mnie określenie celu handlowego firmy jako misji, sprzedać jak najwięcej, wydobyć jak najwięcej, w ogóle nie kręci. Noż ilu pracowników K G H M-u lub Orlenu codziennie rano czuje się zmotywowana do lepszej pracy, szepcząc w myślach: chcę być liderem? Chyba niewielu. Tak sformułowana misja z punktu widzenia inspiracji jest pusta. Jasno określa cel handlowy firmy. Okej, ale nic więcej. Nie skłania ani jednej duszyczki do tego, żeby zrobić coś ekstra. Druga grupa firm poszła w myślenie życzeniowe. Kim chciałbym być? McDonald's ujął to tak. To make delicious feel good moments easy for everyone. W wolnym tłumaczeniu, aby każdy mógł łatwo doświadczać pysznych chwil dobrego samopoczucia. Spytałem pracowników zaprzyjaźnionego McDonald'sa, co oni na to. Nic. Ani ich to ziębi, ani grzeje. Stracona szansa, żeby wykorzystać misję strategicznie i zainspirować pracowników. Oczywiście McDonald's nie jest firmą stawiającą na przesadną kreatywność pracowników, tylko na standaryzację i powtarzalność. Oferowane jedzenie ma zawsze smakować tak samo, bo ludzie lubią jeść to, co znają, prawda? Misja firmy mogła pójść w tym kierunku i zrobiłaby robotę strategiczną, a tak się kurzy i wisi pracownikom kalafiorem. A co w tej kwestii słychać na polskim rynku? A też bywa fatalnie, posłuchaj tego. Naszą misją jest tworzenie wyjątkowych doznań zakupowych dla naszych klientów, oferując najwyższą jakość produktów, profesjonalną obsługę i przyjazną atmosferę w naszych sklepach. No kto to mógł sobie wpisać na firmowe sztandary, żeby zmotywować swoich pracowników i z jakim skutkiem? Jak myślisz, dam ci kilka sekund na odpowiedź. Tak była sformułowana misja świętej pamięci sieci delikatesów spożywczych Piotr i Paweł, które zdołały urosnąć do stu trzydziestu ośmiu placówek w skali kraju, by potem w latach dwa osiemnaście dwa dziewiętnaście zakończyć swój żywot rozprzedane do innych graczy rynkowych. Zdziwiony nie jestem. No dobrze, może któraś z żywych firm polskich. Budować najlepsze doświadczenie zakupowe dla klientów i sprzedawców. Kto ma tak sformułowaną misję? Dam ci kilka sekund na odpowiedź.
Nie wiem, co powiedziałeś, ale prawidłowa odpowiedź to Allegro. Ale, drogi Allegro, co z tego wynika konkretnie dla pracowników? Czy tak sformułowana misja ukierunkowuje ich strategicznie? No raczej nie. Allegro mówi im właściwie tyle: starajcie się z myślą o tych, co kupują i o tych, co sprzedają. No każdy marketplace mógłby to powiedzieć. Nie widać tam cienia unikalnej ambicji strategicznej Allegro. Na koniec trzecia grupa, moi ulubieńcy, zbawcy świata, którzy, jak się okazuje, czytając misję firmy, usiłują przekonać świat i swoich pracowników, że są w biznesie dla czynienia dobra, nie dla zarabiania. Litościwie pominę nazwy firm i nie będę cię męczył odgadywaniem, ale kilka cytatów ci się należy. Chcemy budować przyszłość relacji międzyludzkich. No mając taką misję, pracownicy z pewnością chętnie spędzą długie godziny przy kawiarce firmowej. I mój ulubiony, wierzymy w ludzi, w naszych klientów, dostawców i pracowników. Bez komentarza. Ech, żeby nie było tak ponuro, przytoczę przykład pozytywny, przykład charakterny. Na pierwszy rzut oka wydaje się, że ta firma sformułowała swoją misję bardzo szeroko i częściowo obok biznesu, ale to tylko pozornie. Posłuchaj, misja. Build the best product, cause no unnecessary harm. Use business to inspire and implement solutions to the environmental crisis. W wolnym tłumaczeniu, twórz najlepsze produkty, nie wyrządzaj niepotrzebnych szkód, wykorzystuj biznes do inspirowania i wdrażania rozwiązań kryzysu środowiskowego. Dorzucę do tego jeszcze bardzo mocną wizję firmy. Save our home planet. Ratujmy naszą planetę. Patetycznie, prawda? Buńczucznie. To teraz garść faktów. Od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku ta firma przekazuje jeden procent przychodów, uwaga, przychodów, nie dochodów, na rzecz lokalnych organizacji ekologicznych na konkretne inicjatywy. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku, kiedy jeszcze świat był stosunkowo mało eko, dziewięćdziesiąt trzy procent poliestru i nylonu używanego w odzieży tej firmy pochodziło z recyklingu. dziewięćdziesiąt trzy procent. Ta firma daje ci dożywotnią gwarancję na zakupioną odzież i nie wymaga żadnych paragonów. W dwa tysiące trzynastym roku uruchomiła program, który, uwaga, uwaga, zachęca do napraw zamiast kupowania nowych ubrań. Czy to nie brzmi jak samobójstwo dla firmy, która sprzedaje ubrania?
A jednak sprzedają i mają miliony fanów wśród klientów i niesamowicie zmotywowanych biznesowo pracowników. Patagonia to jest ta firma, to jest ta marka, charakterna, z unikalną strategią biznesową, z misją firmy, która jest bardzo strategiczna, inspirująca i motywująca. Dlaczego? Tu jest ten sekretny sos. Wypowiedzmy go głośno. Wartości. Moim zdaniem firma w swojej misji powinna odwołać się do wartości, które wesprą jej unikalność strategiczną. Wtedy ma szansę złapać za rozum i serce swoich pracowników. Klientów zresztą też. Podsumujmy ten odcinek. Nie mieszaj misji ze strategią biznesową. Każda ma inne funkcje, każda ma inną robotę do wykonania. Zacznij od strategii biznesowej. Zacznij od tego, co ja nazywam charakterem twojej firmy. Od swojej unikalnej przewagi konkurencyjnej. Od odpowiedzenia na pytanie co i jak. To są pytania strategiczne. A potem sformułuj strategicznie misję firmy, tak, żeby wspierała Twoją strategię biznesową, żeby inspirowała pracowników do pogłębiania charakteru Twojej firmy, żeby wreszcie motywowała ich do sensownego działania i powstrzymywała od bezmyślnego naśladowania konkurencji i trendów branżowych. Sformułuj swoją misję, odpowiadając na pytanie dlaczego. Jeśli uda ci się doprowadzić do takiej zmiany nastawienia wśród swoich pracowników, będziesz zwycięzcą. Będziesz przenosił góry ze swoim zespołem. Misja firmy przemyślana i zorientowana strategicznie jest orężem wielkiej mocy w ręku właściciela, prezesa zarządu, dyrektora H R. Czyni małe i duże cuda. To tyle merytoryki na dzisiaj. Jeden krótki komunikat odnośnie tego, co słychać w moim biznesie z charakterem. Ja pomagam w takich małych i dużych cudach, w takich zmianach. Taka jest moja robota. Wyostrzam charakter firmy, bo on już zwykle jakiś jest. Tylko rozlazły, niekonsekwentny, trochę tego, trochę tamtego. I robię szkolenia zorientowane strategicznie. Dla wszystkich pracowników, gdy masz firmę niewielką liczebnie, dla kadry zarządzającej, gdy masz większą firmę, wreszcie dla poszczególnych działów firmy. Najczęściej szkolę H R, marketing i sprzedaż. Wiesz, gdzie i jak mnie znaleźć. Może koniec roku lub rychły jego początek to dobry czas na decyzję i pierwszy kontakt ze mną? Dzwoń, pisz, umawiaj się przez LinkedIn lub przez stronę biznes z charakterem kropka p l. Serdecznie zapraszam. To jest podcast Szlifuję charakter firm, który ukazuje się dwa razy w miesiącu. Zawsze drugiego i szesnastego dnia miesiąca. Grudzień dwa tysiące dwudziesty piąty w moim podcaście jest poświęcony związkom między strategią biznesową A misją firmy i komunikacją z pracownikami. Dzisiaj było o misji firmy. W następnym odcinku, premiera szesnastego grudnia, zajmę się komunikacją z pracownikami. W kontakcie produkował się tutaj Robert Kalisiewicz z biznes z charakterem kropka p l.